Cześć, witam. Mamy przedostatni odcinek powrotny. E, dzisiaj rano wyruszyłem z Białowąsów i zmierzam do Skrzatusza. Obecnie zostało mi jeszcze jakieś może dwadzieścia pięć kilometrów do miejsca noclegowego. Ech, no pogoda dzisiaj nie fajna. Całą drogę, całą drogę mi padało. Teraz tutaj tak naprawdę kawałek przed Wałczem przestało. Eee, zimno i naprawdę teraz odczuwam już trudy całej tej trasy, czuję mięśnie jak bolą, kolana. Także dzisiaj byle dojechać. No i jutro ostatni odcinek, także będzie po wszystkim. Dobrze, trzymajcie się, teraz będę się zwijał i, i do zobaczonka. Trzymajcie się, pa!